Zostań z nami. Telewizja Puls to więcej niż rozrywka. Drugi dzień świąt spędź z telewizją Puls i naszymi wyjątkowymi filmami. Wybraliśmy je specjalnie dla Ciebie. A jeszcze dzisiaj. Bądź gotowy o trzynastej dwadzieścia pięć na świąteczne spotkanie z Geppetto, ojcem Pinokia. A Whoopi Goldberg o piętnastej rozbawi Cię w roli zwariowanej zakonnicy w przebraniu.
Brzmi cudownie.
O siedemnastej wyjątkowe i przezabawne zabawki, czyli Toy Story.
Broń się! Spójrz, jestem Picasso!
Ja się tam nie znam.
Spędź wyjątkowo filmowe święta z telewizją Puls. W paśmie Junior T V wystąpią same gwiazdy. Zaskoczą i rozśmieszą.
Mam cię!
A oto oni. Pixie Dixie, Timon i Pumba oraz pingwiny z Madagaskaru.
No poważnie, nie wytrzymam!
Spotkaj się z nimi już dzisiaj o osiemnastej trzydzieści Pixie Dixie, o dziewiętnastej Timon i Pumba, o dziewiętnastej trzydzieści Pingwiny z Madagaskaru. Junior T V w telewizji Puls. Pamiętaj zawsze o dwudziestej filmy, których nie zapomnisz.
Czekamy.
A już dzisiaj zobacz...
Zaraz wracam.
Siadaj, bo cię wyleję!
Jeju, nie jest łatwo być emerytowanym bohaterem.
Ty w mordę kopany.
Ani też przeciętniakiem, gdy ma się nadludzkie moce. Dlatego, gdy pojawi się szansa,
Epoka wielkich bohaterów wcale się nie skończyła.
Wchodzę w to.
cóż to będzie za fascynujący powrót?
Zaczynamy.
Oglądaj i nie ma mocnych. Produkcję nagrodzoną Oscarami. Dzisiaj o dwudziestej w telewizji Puls.
No właśnie o to mi chodziło!
Chcą dotrzeć tam, gdzie nie dotarła jeszcze żadna mucha? Trzech zuchów i jedno marzenie o wyprawie na Księżyc.
Padają jak muchy.
Gdy trafią na pokład kosmicznej rakiety, okażą się
E, Houston, pojawił się mały problem.
niezwykle pomocne. Naprawić silnik? To dla nich nie problem.
Jej!
Fantastyczna animacja. Wyprawa na Księżyc. W piątek o dwudziestej w telewizji Puls. Dziękujemy. Do zobaczenia za chwilę.
Uwielbiamy się razem bawić, ale kiedy pojawiają się wirusy, od razu psują nam szyki. Przy pierwszych oznakach infekcji wirusowej nie wiedziałam, co podać moim dzieciom, ale teraz mam Rutinoscorbin, który dzięki swoim składnikom wspomaga organizm w walce z wirusami. To prawdziwy Rutinoscorbin, a my możemy się bawić, bo chorób się nie boimy.
No właśnie.
Prawdziwy Rutinoscorbin w akcji, gdy atakują wirusy. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Ty, patrz.
No co?
No dwie prawe nogi mam.
To przez to radio.
Z Radiem Z zawsze wstajesz prawą nogą. Muzyka, informacje, zabawa.
Spójrz, co dzieje się. To przyjęcie w piętrowej willi Barbie. Cześć, zapraszam, proszę wejdź razem z nami, baw się. Ale zabawa! Możesz też wyspać się w sypialni, jeśli chcesz, bo to willa Barbie jest. Piętrowa willa Barbie już w sklepach.
Ho, ho, ho! Podobają Ci się te zabawki? Napisz do mnie na list do mikołaja kropka p l.
Super. Supełek. Magazyn z krzyżówkami dla wszystkich dzieci. Rozwiąż supełka.